Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mateorrador, a to jest Assassin's Creed.
Wyjeżdżał naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki. Módlmy się, aby wszechwładny i wszechpotężny Bóg
Zaczynamy kolejny odcinek.
i przysłał nam zwycięstwo!
Dzisiaj dokończymy sobie te misje poboczne i zrobimy od razu całą synchronizację. Eee... Dobrze, to...
Przeklęty!
Oj.
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych!
To robimy.
Występują przeciw woli Boga.
Chyba się dokąd śpieszy.
Proszę, robisz mi krzywdę. Boli! Przestań, proszę!
Umrzesz!
Te Ochraban Wezi to chyba znaczy spoczywa w pokoju. Tak strzelam. Chyba po arabsku, bo... bo...
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie.
<clears throat> Altair jest chyba Arabem, nie wiem.
Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Nie, szczerze to głowy nie dam, ale tak mi się wydaje. Możecie mnie poinformować. A, dobra, wiem.
Stanąłeś po niewłaściwej stronie.
Możecie mnie poinformować ee, w komentarzu.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Ciekawe, dokąd się tak Chyba już Mógłbyś chociaż przeprosić.
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto. Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia.
Będziesz się wiecznie ukrywał. Przed czym tak ucieka?
Chyba się śpieszy.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są...
Dobra.
Lepiej, żeby nie sprawiał kłopotów.
Co ten człowiek robi? Pomocy!
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Błagam!
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
No, flaga. Dameszku.
Daj!
Flagi Saracenów.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Nie wiem, co to jest.
Śmiesz kraść w mojej obecności?
Później może sobie wygoogluję.
Zapłacisz za to życiem!
Ktoś musi mi pomóc.
Znaczy, no, nie oczekuję, że to jest coś prawdziwego, bo... Ale strzelam, że pewnie tak, bo... Cały Assassin's Creed właśnie tak z tą historią się przeplata.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
No ciekawy jestem w sumie.
Tragiczne. I warzyw z pobliskich
Możecie też pisać w komentarzach, yy, co to jest, doinformowywać mnie.
ziem.
Bo z chęcią bym się dowiedział.
Tak więc Tamir oddał mu swą żywność, a gdy bitwa dobiegła końca, saraceński przywódca zadbał o to, by kupiec został wynagrodzony po tysiąc kroć.
Ocalał, niech Bóg ma go Chyba już wszystko widziałam.
I tak Tamir wyruszył na północ, rozmyślając nad tym, co zrobić ze swym towarem, który bez wątpienia wkrótce by zgnił.
Dobra.
A to byłby kres mej opowieści i życia tego biedaka. Los jednak zdecydował inaczej.
No, to jest blisko, widzieliśmy orła. Całkiem spoko. Całkiem ładny orzełek.
Tymi czasy Tamir prowadził karawany między Damaszkiem a Jerozolimą. Jednak ostatnio handel kiepsko szedł. Wydawało się, że w Jerozolimie nikt nie chce tego, co oferował, owoców i warzyw z pobliskich ziem.
Dobra, tu mamy pobicie, przerzucę się na pięści od razu. Znaczy z automatu pewnie by mi przerzuciło, ale...
O co chodzi? Było to tuż przed Hitinem. Saracenom brakowało żywności i rozpaczliwie potrzebowali dostaw, których nie było nigdzie widać.
Ja sobie usiądę.
Niektórzy mówią, że gdyby nie Tamir, ludzie Salahadina z pewnością zwróciliby się przeciwko swemu panu. Być może wygralibyśmy bitwę dzięki temu człowiekowi.
Aha. Sala, sala ten Hadim, to jest te flagi jego. Nie. Tak? To jego flagi? Nie wiem już sam. Chyba tak. Mm, to ten władca ich tam teraz panował w Dameszku pewnie.
Wynocha!
Dobra, to jest w sumie... No, to jest tutaj.
Ty nędzna szumowino!
Wydaje mi się, że sporo wiesz o Tamirze. Powiedz mi, co planuje.
Wiem tylko to, co opowiadam, nic więcej.
Nie mam zatem powodów, aby zostawiać cię przy życiu, skoro nie możesz mi zaoferować nic w zamian.
Czekaj, czekaj, jest jedna rzecz.
Mów dalej.
Ostatnio jest dość zajęty. Nadzoruje produkcję ogromnej dostawy broni.
Co z tego? To broń dla Salahadina. To mi w niczym nie pomoże, co oznacza, że nie pomoże i tobie.
Nie, czekaj, posłuchaj. Nie dla Salahadina, dla kogoś innego. Herb na broni jest inny, nieznany. Wygląda na to, że Tamir wspiera kogoś innego. Lecz kogo, nie wiem.
To wszystko?
Tak, tak. Powiedziałem wszystko, co wiem.
Zatem musisz odpocząć.
No, cóż. Nie musiał ginąć. Ale jak to Altair musiał się wyżyć.
Hmm. Dobra, hmm, co mamy? O, mamy ocalić typ. O, dobra, to najpierw zrobię wyścig.
Po co on to robi?
O. Dobra, mamy tutaj wyścig.
Pokój i bezpieczeństwo, Altairze. Podobno szukasz informacji, które pomogą ci zgładzić Tamira. Obawiam się, że nie mam nic dla ciebie. Bahir może coś mieć. Chyba jest w okolicy.
Okej. Z punktu A do punktu B. Nie muszę się zbytnio śpieszyć, bo w bieganiu po dachach, ogółem bieganiu jestem całkiem dobry. Dobrego mam skilla, więc nawet pozwolę, pozwolę sobie stracić czas na zbieranie takich flag. Saracenów, no to chyba nie jest sama Tabellendy. Nie, to pewnie jakiś klan jest albo coś. Nie, nie mam pojęcia. Kurczę, o kurczę.
Co ten człowiek robi?
Ja ci, o ja cię kręcę. Dobra. Nie, nie boję się straty czasu, jak już mówiłem. Ale jednak te błędy są tak głupie, że aż bolą. Zostało nam sporo czasu.
Wysłali zatem ciebie, co? Ciekawy wybór. Choć nie mnie to oceniać. Rafik kazał mi obserwować suk, w którym urządził się Tamir. Oto czego się dowiedziałem. W okolicy południowo-wschodniego wyjścia z suku zbiera się grupa rozrabiaków. Nie lubią się ze strażnikami. Znajdź sposób, aby zaskarbić sobie ich przychylność. A z pewnością ci się przysłużą.
Znajdź w mieście kogoś, kto pomoże ci uciec z suku. No dobra, y, to, no to lecimy do biura. Znaczy ja powiedziałem, że lecimy do biura, ale oczywiście najpierw zrobimy to, co zaznaczyłem, czyli uratujemy
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
yy, obywatela.
Człowiek
Morderstwo!
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
O, co się stało?
Dobra. O, widzicie? Te ostatnie dwa to są...
Co tu się stało?
Nie, przez murek. To są właśnie te wspomniane takie, że tak powiem, dodatkowe. Dobra. Flaga i lecimy do biura. To jest głupia sprawa w sumie, bo właśnie te biura asasynów, drzwi zawsze są zamknięte i trzeba wbijać przez dach, co jest dosyć takie niezbyt przemyślane. Dobra, wchodzimy.
Altairze, dobrze cię widzieć. I to w jednym kawałku.
Ciebie również, przyjacielu.
Przykro mi z powodu tych kłopotów.
To nic takiego.
Prawdę mówiąc, było tu już kilku twych braci. Och, gdybyś słyszał, co oni mówili. Jestem pewien, że zabiłbyś ich na miejscu.
Mogę zmieniać kamerę.
Nic się nie stało.
Tak, nigdy nie byłeś zwolennikiem kodeksu, prawda?
To wszystko?
Przepraszam, czasami się zapominam. Co sprowadza cię do Damaszku?
Kurczę, bo taka fajna kamera. No dobra, może być tak.
Niejaki Tamir. Al-Mualimowi przeszkadza jego działalność. Mamy ją zakończyć.
Zakładam, że przeszukałeś teren, żeby lepiej zrozumieć wroga.
Tak. Z tego, co się dowiedziałem, Tamir rządzi sukiem Al-Silah. Zbija fortunę na sprzedaży oręża i pomaga mu w tym wielu ludzi. Płatnerzy, kupców, bankierów. To największy handlarz śmiercią na tej ziemi.
Czy znalazłeś sposób, żeby pozbyć się tej plagi?
Na suku Al-Silah odbędzie się spotkanie w sprawie ważnej transakcji. Mówią, że to największy interes, jaki Tamir kiedykolwiek ubił. Będzie bez reszty pochłonięty pracą. Wtedy uderzę.
Twój plan brzmi dość solidnie. Pozwalam ci wyruszyć. Niech stanie się wola Al-Mualima. Odpocznij tu, zanim się przygotujesz.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dobra. Mm. Czas uderzyć.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie. Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Dobra.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają. Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
No dobra. Już zamawiałem, gdzie oni są.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika. Którym jesteś?
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga. A do celu wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Zrobiłem co w mojej mocy.
To nie wystarczy.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Zbyt wiele? Dałem ci wszystko. Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele? Śmiesz mnie lekceważyć?
Opluł go.
Spokojnie, Tamirze. Nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami!
Nie, przestań!
Przestać? Ha, ha! Dopiero zaczyna!
Nie! A przestań! A! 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 A!
Przyszedłeś do mojego suku! Stanąłeś przed moimi ludźmi! Jeszcze śmiesz mnie obrażać? Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce!
No teraz to mu na stówę nie pomoże.
Nie. Zostawcie ciało. Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
Ja nic nie mam.
Salim rzuca wyzwanie mi?
Kurde. Chciałem go zabić po cichaczu. Ojeny. Ale do dupy. Dobra, trudno. <clears throat> No to było dosyć słabe.
Wejdź na wysoki budynek, aby obejrzeć otoczenie.
Punkt kontrolny jakby tak.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Dobra, teraz się uda. Gdzie on jest?
Proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
No. O to mi chodziło.
Spoczywaj w spokoju.
Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny? Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz? Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk. Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania. Wkrótce poznasz i innych. Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze. Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
Mm, dobra. Mam teraz zniknąć.
Pomocy, straże! Ten człowiek właśnie
Tak w ogóle to ciekawe to jest, ponieważ tak patrząc z logicznego punktu widzenia, to jest bez sensu, żeby gadać z trupami, więc Assassin's Creed jest trochę tak śmieszny pod tym względem właśnie. Że bez sensu gadać i to jest trochę takie wyemigowane, czy jak to tam się mówi, przepraszam, że nie umiem zbytnio.
Coś ci się podoba?
Wymyślone strasznie, żeby gadać z trupem. No, mógłbym się przyczepić szczerze tych uczonych,
Doskonały klient.
ale nie chce mi się zbytnio. Bo oni nie idą w moją stronę, a tak to stracę tylko czas zbytnio. Dobra, wchodzimy na dach i ja cię kręcę. I lecimy do tego biura asasynów. Jak widzieliście, już wiecie, po co jest to pióro. Żeby tą krew yy, szyję wytrzeć. Zebrać bardziej. No, szyję, bo tam jest tętnica i tam się celuje tym ukrytym ostrzem. To jest jedna z technik zabójstw e, asasynów.
Tak, trochę głupie to jest, bo w sumie yy, po co im to, jak yy, i tak się zaraz dowiedzą, że Altair zabił z plotek z głosek, a, Altair, a ci a asasyni są wszędzie, więc mają swoje źródła, więc na pewno by się do, zebrali, a przecież oni nie mają takiej, yy, takiej właśnie technologii, żeby sprawdzić, czy ta krew należy do tego właściciela, więc trochę tak śmieszne to jest jak dla mnie.
Doszły mnie słuchy o twym zwycięstwie, Altairze. Masz moją wdzięczność i szacunek.
Dziękuję.
Szkoda, że reszta asasynów nadal ma o tobie tak kiepską opinię.
Rafiku, nie obchodzi mnie, co inni o mnie sądzą.
Jak chcesz, Altairze, powinieneś zanieść wiadomość o zwycięstwie Al-Mualimowi. Na pewno ma dla ciebie więcej pracy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
To lecimy do Al-Mualima. Czy nie? Jednak nie.
Proszę wyjść z urządzenia, panie Miles.
Co się stało, doktorze?
Panna Stillman znowu nalega, żebym pozwolił panu odpocząć.
Okej. Pogadajmy sobie z nią.
Dobra. Powiedz mi, kto mu wepchnął tego kija w tyłek?
Mamy termin. Tydzień, a właściwie już tylko sześć dni.
Termin?
Nie mogę o tym rozmawiać.
Postaw się na moim miejscu. Przetrzymuje mnie grupa naukowców, przynajmniej wydaje mi się, że nimi jesteście, którzy zmuszają mnie do przesiadywania w jakiejś dziwacznej maszynie. Nie mówicie mi, czego szukacie, ani do czego wam to potrzebne, ale mam wam dziękować za to, że trzymacie mnie przy życiu. To wszystko jest jakieś popieprzone. Przepraszam, ale tak to wygląda.
Czego ode mnie chcesz?
Zobaczmy. Sam nie wiem. Może kilku odpowiedzi?
Nie mogę. I tak jest lepiej. Bezpieczniej.
Bezpieczniej dla kogo?
Dla nas obojga.
Jeszcze raz.
Hej, mam pytanie, na które chyba możesz odpowiedzieć.
Strzelaj.
Dlaczego ludzie tam w środku czasem mówią tak, jakby byli z przyszłości?
Z przyszłości?
Znaczy z teraźniejszości. Z dzisiaj. No, nieważne.
A, pewnie zauważyłeś, że angielski stał się oficjalnym językiem Ziemi Świętej.
To właśnie chciałem powiedzieć.
Animus przekłada to, co uzna za istotę na współczesny angielski. Możesz spodziewać się paru anachronizmów. Mogłabym postarać się o większą autentyczność, ale... Mm, czytałeś kiedyś Chaucera?
Kogo?
Właśnie, to zdecydowanie nie dla ciebie.
Też bym musiał wygooglować to, bo niezbyt ogarniam.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o Abstergo? O co w tym wszystkim chodzi? Oprócz trzymania mnie tu jako więźnia.
Abstergo jest jedną z największych firm farmaceutycznych na świecie. Ich głównym produktem są antydepresanty. W komputerze znajdziesz na ten temat trochę informacji.
Ale już mówiłaś, że nie chodzi o testowanie leków. Więc w czym rzecz?
Nie podoba mi się kierunek, w którym zmierza ta rozmowa.
Więc mogę założyć, że Animus nie jest częścią ich oferty.
Chcesz powiedzieć, że nie widziałeś reklamówek?
O Boże, ona ma poczucie humoru.
Przepraszam, Desmondzie, ale mam mnóstwo pracy. Jak mówiłam, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o firmie, sprawdź w komputerze. Zobaczysz, że zajmujemy się wieloma dziedzinami. Szczególnie interesująca jest telekomunikacja.
Sprawdzę. Hmm? Słyszałem otwieranie się drzwi.
Nie jesteś zmęczony?
Okej, dobra. Ciekawe, że tak zostawiła. No, przyjrzymy się. Mm, powiedziałeś wcześniej skończyć jak Leila. O co ci chodziło? No i zbierzmy się do pracy. Czas nagli P S. Po co podpisujesz maile? Na górze widać, kto to podpisał. Hmm. Przypominam pracownikom firmy Abstergo Industries zabrania się ujawnienia polityki, postępowania i projektów firmy. W świetle zbliżającego się procesu przypominamy o punkcie dwa piętnaście w państwach umowach. Tutaj jak ktoś chce, to może sobie zapauzować. Zapauzować. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o zgłoszenie się do kierownika działu kadr. Z góry dziękujemy za współpracę. Spoko. No to jest całkiem długo, więc nie chciałem tego wszystkiego. No, to się tak właśnie yy, czyta od góry, trochę tak głupio. Mm, Warren, znowu znalazłam na parkingu twój klucz dostępu. Zacznij go wreszcie nosić w kieszeni, a nie przyczepiony do płaszcza. Dbaj o swoje rzeczy, Warren. Wyobraź sobie reakcję ochrony. Uziemiliby nas na cały dzień, żebyśmy pozmieniali wszystkie kody. Lucy. Dzięki. Połóż na moim biurku. Nie martw się moimi rzeczami, tylko zmuszenia, yy, zmuszeniem Animusa do działania. No i tyle mamy. Yy, pójdziemy sobie na biurko. Może... Nie, nic nie ma. Ja nie mogę korzystać z komputera, póki ona tu jest. W ogóle to są wszędzie kamery, a jakoś...
Nie mogę rozmawiać, muszę pracować.
A jakoś w ogóle nikt się nami nie przejmuje, jak...
To znaczy Desmond w sensie się nie przejmuje. Zostało to już zamknięte.
Kurde, nawet nie mogę się przebrać.
No. No to raczej ten... Głupie drzwi. Dobra. Ja się z wami żegnam. To mówił Mateorrador. Na razie.